Mamy kolejny dzień i za oknem <laughs> mam taki widok. Zaraz wam pokażę, w jakim miejscu spałem, ale najpierw kawka. Borys z rana przyszedł. Już mu ślinka cieknie? Już chwilkę, Borysie. No i przy takim widoku, panie kolego. <laughs> No i mogę wam pokazać wreszcie miejsce, w jakim spaliśmy. Tak to się prezentuje <laughs> przy palmach. No po prostu tak fajnego miejsca jeszcze w Albanii nie było. Mimo że to jest druga noc, ale sami widzicie. No nie mogę po prostu. W takim miejscu po sezonie w ogóle nikt się nie czepia, bo to są jakieś apartamenty czy hotele. No i <laughs> widzicie to? No to jest... No druciak, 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 druciak. Co tu się dzieje? I tak się właśnie zastanawiam, czy nurkować tutaj, na takiej mniej popularnej plaży malutkiej, czy jechać na główną do miasta. Czy może i tu, i tu. Także kawka jest. No i zaraz tutaj chyba zanurkuję. Łukasz skoczył do sklepu, czekamy z Borysem i jednak zanurkuję tutaj, bo tutaj widzę jakieś bojki. Dno widzę po kamieniach, że jest takie zmienne. Trochę piachu, trochę żwirku, trochę kamieni. Także tutaj zanurkuję i później główna plaża. No bo wiadomo, że jak jest poszukiwacz, to pewnie najpierw na głównej, a później na takiej pobocznej, także trzeba przetestować wszystkie możliwości. I zobaczcie, jak to wygląda. Plaża, plaża, plaża i nasze kampery. No to do zobaczenia pod wodą.
Deep blue sea calling me, a quest for treasure. Beneath the waves, sunlight fades, darkness invades. A hunter's journey in the ocean's embrace. Heart racing fast, a stirring in my soul, the unknown below. It whispers and calls, adventures away, secrets to unfold. Exploring the depths, discovering it all. Dive into the
Poszukiwania zakończone. Były to najdłuższe poszukiwania kiedykolwiek z Blue3nemo. Tak montując ten odcinek zwróciłem uwagę na ten kadr. No czy to nie są wspaniałe okoliczności do nagrywania <laughs> vlogów z życia? Jestem bardzo zadowolony, że tak długo jestem w stanie nurkować na jednej baterii. No i zobaczmy, co udało się znaleźć. Ano, trochę śmieci różnej maści, kilka kawałków ołowiu, 350 leków. Także też jakieś monetki wpadły, e-papieros. I mamy srebrny kolczyk, taki pozłacany z niebieskim kamieniem. No i jest Pandora, druga Pandora w życiu z nurkowania. Także dwa srebra. No, co mogę powiedzieć? Tutaj duże kamienie, nie dało się praktycznie nurkować, zero sygnałów. Jakieś 300 metrów w tamtą stronę był już taki swobodny spadek, małe kamyczki i tam znalazłem Pandorę na płytkiej wodzie i ten kolczyk, a wszystkie pozostałe sygnały już na wodzie głębokiej. Także no ewidentnie, ewidentnie trzepana plaża nie przez jednego, ale przez kilku poszukiwaczy. No ale nie poddaję się. Tak na rogu mniej więcej skończyłem, później zrobię kolejną plażę. Na śniadanie standardowo włączyłem tosty i zimniuteńki Liptonik. I co? Zaraz jak odpocznę po tym nurkowaniu, zjem śniadanie, to pojadę na hulajnodze elektrycznej 5 km stąd zobaczyć, czy jest punkt wody, bo wydarzyła się fajna sytuacja, o której wam opowiem, bo wam się na pewno przyda, jak będziecie na vanlife'ie w Albanii albo w jakimś innym kraju. A to rzecz, to Fountains in Italy, czyli aplikacja, z której korzystałem, żeby znaleźć punkty z wodą we Włoszech w tym roku. I proszę bardzo, tutaj też przy Himara Castle mamy pyk, navigate to. Proszę bardzo, 4,6 km.
Kieruj się na północny wschód.
Także jest bez problemu aplikacja i ona działa. Ona działa nie tylko we Włoszech, w różnych punktach. Już sprawdziłem, jak widzicie, Tirana, tak samo tutaj w Czarnogórze, w Chorwacji też. Także no, polecam wam tą aplikację, bo jak widać działa nie tylko we Włoszech. Także zaraz lecę na hulajnodze zobaczyć, czy rzeczywiście jest tam woda, bo jeżeli jest, to na pewno z Łukaszem podjedziemy. Nie wiem, czy dzisiaj, bo jeszcze trochę wody mamy. Biorę w małą butelkę wodę i jakąś konserwę, bo jak spotkam jakieś bezdomne psy, no to żeby miały jakiś posiłek i troszeczkę wody. No i dobra, wziąłem Kukirina, mam 4,5 km teoretycznie do tej Do tego punktu z wodą. No i zobaczymy, czy będzie tam woda. Jeżeli będzie, no to potem podjedziemy. Pogoda fajna, nie ma co, lecimy. Jest i osiołek, że hulajnoga tutaj dojechała, to jest jakiś hit. 18 na godzinę pod tą górę. Chwilowy pit stop. Taki widoczek. I chciałem wam pokazać coś ciekawego, czyli taki mały kościółek. Zobaczcie, przy samej drodze. Fajnie to wygląda. Taki jegomość. Ekstra. Jadę jeszcze kawałek wyżej w góry, bo może spotkam psy bezdomne, ale tutaj póki co nie spotkałem. Stamtąd przyjechałem z góry i zobaczcie, kolejna mała kapliczka, jest krzyżyk. Takie coś. No i tutaj co? Tutaj przepaść. Żadnych barierek, także lepiej się tu nie rozpędzać na hulajnodze. No i co? Patrzę na te pieski, ale żadnego nie widzę. Żadnego nie widzę. A wziąłem im te makrele w sosie pomidorowym i wziąłem trochę wody. No nic. Wracam do Himarë. A to też dojechałem. Jest cmentarz i taki mały budynek. Okej, my z Łukaszem stoimy tam na wprost. Przeszukałem może 100 metrów plaży i mam plan później tutaj podjechać i tutaj na tej głównej części zanurkować. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery pieski. Chociaż im się coś tam da. Patrzcie, ile ich przyszło. Dobra, już daję. Dobra, najpierw wody troszeczkę wlaliśmy i zaraz sardynki. No dosłownie w sekundę zjadły. No jak to człowiek ma normalnie funkcjonować w tej Albanii, jak widzi każdego dnia tyle bezdomnych zwierzaków. Ajajajajaj. Aż puszki oblizują. A zobaczcie, a to mama. A to mama tych piesków. No spędzamy tutaj cały dzień, bo widoki są nieziemskie. Pogoda idealna. Ja teraz czekam, aż pianka mi troszeczkę przeschnie. No i dzisiaj zanurkuję. Nie wiem na ile, bo tamto nurkowanie dało mi w kość. Ale na pewno jeszcze raz sprawdzę, no bo jest szansa, mimo że tych sygnałów fajnych nie za dużo, ale zawsze może jeden krążek leżeć. A propos bieżnika, co wam mówiłem, zobaczcie, tutaj No widać na kamerze, ile tego bieżnika jest. Teraz prawa przednia opona. No tutaj widać, że już mniej, ale nie ma tragedii. Ale to koło z tej strony, no to patrzcie. To już jest praktycznie, widzicie? No zjechane strasznie. Nie wiem, co może być przyczyną. W ogóle powiem wam, że palma jest zarąbista. A te leki albańskie od razu czyszczę tą szczoteczką. Tą dokładnie drucianą. I no żeby wydawać, bo po co to potem wozić. Łukasz skoczył po kamerę. Dojechały dwa kampery. Jeden z Holandii, jeden z Francji. Także <laughs> już prawie cała droga zastawiona kamperami. No ale nikt się nie przyczepia. Policja przejeżdżała dwa razy, nic nie powiedzieli, także po sezonie luzik. A patrzcie, co ja mam. Poprosiłem panią i mi dała wodę, a ja jej dałem picie za to. Ja wziąłem, <laughs> a teraz Łukasz lata na pewniaka. Okej, dopiero co wróciłem. Pierwsza rzecz, zaczynam podsmażać mięso na jakiś obiadek i co? Lecimy z podsumowaniem. Tym razem krótkie nurkowanie, bo jak widzieliście, było bardzo ciemno. Tylko 40 parę minut. Dwa ciężarki ołowiane, 20 leków i kawałek rurki miedzianej. Tyle. Już wziąłem gryza. Zrobiłem tym razem takie mikro kebaby. Nawet nie wiem, czy mogę to nazwać w ogóle kebabem. Mięso wołowe z tortillą. Dobre, smaczne, szybko się robi. Także będzie to na 2 albo 3 posiłki, bo nie jestem aż taki głodny po nurkowaniu. Kolejny dzień. Może nieco bardziej wzburzone niż wczoraj. Szybka kawa i zmieniamy miejscówkę. No dobrze, Francuzi pojechali, Niemcy przyjechali, Holendrów pozdrawiam. Widok piękny, zmieniamy miejscówkę. I kolejny dzień niesłychanie pięknej pogody. 2 kilometry zostały do jakiejś plaży przy drodze. Zobaczymy, obadamy. Dojechałem do kolejnego miejsca. Przed chwilą wyciągnąłem piankę, żeby sobie obeschła. I tak wygląda ta miejscowa. Tak wygląda ta miejscowa. Mamy kilka kamperów, nawet albański Iveco. Fajna plaża, bardzo mi się podoba. Muszę chwilę poczekać, bo tu panowie łowią ryby.
Ale jest git. Jeżeli chodzi o nurkowanie, nie ma takiego falowania w takiej zatoczce, dlatego te sygnały będą tak niezagłębione. No podoba mi się, podoba mi się bardzo. Chwilę poczekam, aż skończą łowić. No i co, czekam, zaraz Łukasz dojedzie. Miejsce fajne. A tam na górze jest w ogóle zamek, także elegancko. Miłość od pierwszego wejrzenia, dzień dobry. Jak ogon lata, super. A tu fajnie, na motocyklu, pod takie górki ekstra. Także co, lecimy na krótki spacer i później nurkuję na tej plaży i parę kilometrów dalej na następnej. No jest zameczek. Ciekawe, czy gubili coś w tym kąpielisku. Fajna lokalizacja. Tutaj też jest plaża, tak jak tamten facet wszedł. Tylko kurczę, no ciężko zweryfikować z tej pozycji, bo tam się wydaje, że nie ma już tylu kamieni, no ale nie wiem. Tak czy siak, zanurkuję najpierw na tej, jak będą jakiekolwiek efekty, to może się skuszę na drugą stronę też. No i co, podsumowanie: 200 leków, 50 eurocentów, dwa ciężarki ołowiane. Miejsce fajne, fajna knajpka. No i co, jedziemy dalej wzdłuż wybrzeża, będzie plaża niecałe 1,5 kilometra stąd. Zwierzaki odpoczywają. Dojechaliśmy na taki przydrożny parking i w dole jest plaża. W dole jest plaża. No wygląda jak marzenie. Tam jest zjazd, ale nie będziemy ryzykować. Idziemy najpierw się przejść, zobaczyć, czy damy radę zjechać, no bo tam jest zdecydowanie lepsza miejscówka na vanlife. Droga na poprzednią plażę okazała się zbyt wymagająca, także lecimy na kolejną. Ocie panie, dojechaliśmy do takiego miejsca. Po sezonie cisza, spokój, bary pozamykane. No i plaża, duży teren do poszukiwań. Nie ma co ukrywać, że niewyobrażalna przestrzeń. No i kwestia, jak warunki, jak dno i ile ludzi się tutaj przewija w sezonie. Na razie ładuje mi się bateria, wysycha pianka, także za jakieś, nie wiem, może godzinkę, może dwie zanurkuję.
No ale fajnie. I bezpłatny parking ogromny. I zaraz tutaj na leżaczkach pod zadaszeniem odpocząć trochę. No. I gitara jest. Zauważyłem przyczepę. I zobaczcie, ptaszek biedny. Trzeba go wypuścić. Chodź, mały. O. Chodź, chodź, chodź. Dobra, wyleciał. Fajna. Zobaczcie, jakie fajne szafki w ogóle. Elegancko. To jest prawdopodobnie gościa, który tutaj plażę ogarnia po sezonie. Ale fajnie zobaczyć, jak wygląda. Coś innego zawsze. Tu jest fajnie, ale tam jest bar i widać po parasolach miejsce i tam najpierw przeszukam. Podjadę, też jest lepsza miejscówka na vanlife. Okej, widoczki są. Tak stanąłem, jeszcze pianka dosycha. No i taki widok na morze. Ultra fajne, spokojne miejsce po sezonie. Czytałem też na Google Mapsach w opiniach, że bardzo tanie są zarówno leżaki, też po godzinie 17-18 są darmowe, także jest to jedna z niewielu plaż w Albanii, takich totalnie jeszcze dzikich, bezpłatnych. Znaczy dzikich, no wiecie, o co chodzi, że są bary, ale tutaj nie ma baru i tu możecie w sezonie za darmo zaparkować i iść sobie pływać. Okej, na chwilę biorę Legenda, bo chcę zobaczyć, czy da radę szukać w wodzie bez jakichś dużych zakłóceń. Wiadomo, słony grunt i tak dalej. Czułość jest na 20, czyli taka nie za duża. I zobaczymy, co się stanie, jak wejdę do wody. Ok, teraz najbardziej istotny test. Jeżeli nie będzie zakłóceń, to możliwe, że zanurkuję pierwszy raz dzisiaj z Legendem. No to wchodzimy. I co? I póki... No wygląda to fajnie. Nie słyszę jakichś fałszywych sygnałów. No, spoko. Także chyba pierwszy raz zanurkuję z Legendem, bo jest ok. Ustawiłem na razie multi frequency na wet, czyli do mokrego piachu, mokrej plaży, nie na dry i czułość na 20. No i co? Zakładam słuchawki i idę szukać.
Dorzucamy kolejne nurkowania do wyzwania, co by było do rymu. I jeżeli chodzi o listopad, jak widzicie, 5 nurkowań za mną, bez jakichkolwiek efektów. Jeżeli chodzi o Blue3nemo, takie przemyślenia mam w tym roku, że w przyszłym sezonie tylko i wyłącznie jak będę znajdował jakąś biżuterię, jakieś będą efekty, wówczas będę poprawiał, bo wydawało mi się, że wchodząc na głęboką wodę jestem dwa kroki przed wszystkimi innymi poszukiwaczami, bo jednak inwestycja w sprzęt do nurkowania jest na tyle duża, że mało kto się na to decyduje. Tak mi się wydawało. A okazało się, że konkurencja jest równie wielka jak w przypadku zwykłych detektorów, bo wiadomo, że na głębokiej wodzie jest między 5 a 10% znalezisk. Nie jest to duża ilość, ale przez lata potrafi się uzbierać bardzo dużo biżuterii. Jednakże przy takiej ilości poszukiwaczy z Blue3nemo lub z normalnym sprzętem do nurkowania widzę, jak to jest po prostu nieopłacalne. Dlatego fajnie, że to wyzwanie trwa i że zdobywam pewne doświadczenie, bo doświadczenia nie da się zebrać siedząc przed ekranem monitora czy telefonu i analizując coś, czego się nigdy nie robiło, tylko jak wykona się dużą ilość nurkowań, wtedy można mieć własne przemyślenia, bo ludzie to, co gadają, to wiecie. Można się tym sugerować, można się nie sugerować, a na własnej skórze jak się przekonacie, wówczas będziecie wiedzieć w 100%. Także tyle w trzecim dniu wyzwania w listopadzie i zobaczymy, jak będzie w kolejnych dniach.